Dowiedz się, jak Google decyduje o widoczności Twojej wizytówki Google'a. Google decyduje o widoczności wizytówek w oparciu o trzy czynniki: o trafność, odległość i rozpoznawalność. To właśnie te elementy wpływają na to, kto pojawia się wyżej, a kto zostaje gdzieś na dole listy. Trafność oznacza, jak dobrze Twój profil odpowiada na zapytania użytkownika. Google chce, żeby osoba wpisująca w wyszukiwarkę hasło depilacja laserowa Łódź trafił dokładnie do salonu, który faktycznie oferuje depilację laserową w Łodzi. Dlatego algorytm nie pokazuje losowych salonów kosmetycznych, tylko te, które jasno komunikują, czym się zajmują. Dobra, po prostu im bardziej precyzyjnie opiszesz swoje usługi i lokalizację, tym większa szansa, że Google Cię zrozumie. Kolejny czynnik to jedyny element, którego nie da się bezpośrednio kontrolować, czyli odległość. Google zawsze pokazuje najpierw te firmy, które są bliżej osoby, która wyszukuje. Jeśli ktoś wpisze masaż Kobido Warszawa Mokotów, to pierwsze wyniki będą z Mokotowa, nawet jeśli Twój salon na Wilanowie jest pięć razy lepszy. I to nie jest kwestia jakości, tylko po prostu kwestia lokalizacji. Google po prostu dąży do tego, by użytkownik znalazł usługę jak najbliżej siebie. Dobra wiadomość jest natomiast taka, że możesz wpływać na to pośrednio. Jeśli Twój profil jest bardzo dobrze dopasowany i rozpoznawalny, Google zaczyna rozszerzać obszar, w którym Cię pokazuje, czyli zaczynasz być widoczny także w sąsiednich dzielnicach. No i ostatni element, czyli rozpoznawalność, to nic innego jak wiarygodność i popularność dla Google'a. Google analizuje, jak aktywny jest Twój profil i czy ludzie z niego korzystają. Sprawdza, ile masz opinii, jak często ktoś klika w zadzwoń lub w trasę, czy dodajesz zdjęcia i posty, czy odpowiadasz na komentarze. Rozpoznawalność to nie tylko sama wizytówka Google'a. To też cała Twoja obecność w sieci, Twoja strona internetowa, Twoje social media, katalogi, artykuły, wzmianki o firmie. I teraz na koniec. Możesz mieć setki opinii i aktywności, ale jeśli Twoje usługi nie są dokładnie opisane, stracisz na trafności. Możesz mieć też bardzo dobrze opisany profil, ale jeśli nikt o Tobie nie mówi i nie reaguje, tracisz na rozpoznawalności. I wreszcie możesz mieć wszystko idealnie, ale klient z innej części miasta i tak zobaczy najpierw kogoś bliżej. Dlatego pozycjonowanie wizytówki Google'a to nie jest jednorazowe działanie, tylko proces, który wymaga systematyczności i spójności.
A jeśli chcesz wiedzieć, co dzieje się na Twojej wizytówce Google'a, to zostaw jej nazwę w komentarzu, a my sprawdzimy ją za Ciebie.